Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Adam B. Medytacje, na moim kanale, na którym publikuję nagrania medytacji prowadzonych, nagrań o charakterze, można powiedzieć, autohipnotycznym czy hipnotycznym, ale również zajmujemy się tutaj medytacją taką klasyczną. I pojawia się często pytanie takie, które, którego treścią jest, jaka jest różnica pomiędzy medytacją klasyczną, na przykład typu mindfulness, czy medytacją z mantrą, medytacją typu jogicznego, czy buddyjską medytacją, a medytacjami prowadzonymi. Medytacjami, które zawierają różnego rodzaju sugestie, afirmacje, na przykład takie medytacje, które są nagrywane w fabryce medytacji na stronie adam b kropka p l, które wykorzystują zjawisko wizualizacji, pracę z wyobraźnią i które służą generalnie programowaniu podświadomości. Prawda? Można powiedzieć, że wyróżniamy właśnie takie dwa typy. Jeden typ, który właśnie opisałem, i drugi typ to jest medytacja buddyjska, klasyczna, medytacja mindfulness, w którym my wychodzimy w swojej praktyce poza umysł, w ogóle poza procesy związane z myśleniem, z wyobraźnią, z, nie stosujemy tam żadnych wizualizacji. Celem takiej medytacji nie jest programowanie podświadomości, tylko jakby zupełne uwolnienie się od utożsamienia z umysłem. Tak? W tej klasycznej medytacji my staramy się wyjść, jak powiedziałem, poza, poza myślenie. Odróżnić od siebie myślenie od czystej świadomości, od bycia świadomym, od bycia uważnym. Kiedy obserwujesz swój oddech i kiedy zauważasz, że twoje myśli to tylko myśli, mogą być one związane z rzeczywistością, mogą odpowiadać rzeczywistości albo mogą być, można powiedzieć, o charakterze iluzyjnym, być pewnego rodzaju zniekształceniami rzeczywistości. Niemniej jednak zauważasz, że to są myśli. Po prostu, że one nie są tym samym, co, co sama rzeczywistość. Ona, one tylko mogą najwyżej opisywać rzeczywistość. Są pewną narracją w twojej głowie. I ta narracja dotyczy nie tylko świata fizycznego, świata zewnętrznego, ale także mnie samego. Ja mogę mieć narrację myśli na mój własny temat, które wpływają na to, jak postrzegam rzeczywistość, jak postrzegam samego siebie, swoje możliwości.
Tak? I to tego typu przekonania i myśli tworzą pewnego rodzaju klatkę utożsamienia, w której mogę żyć przez długie lata, którą nazywamy swoim ego. Tak? I klasyczna medytacja pozwala odróżnić swoją prawdziwą tożsamość, która jest związana właśnie z tym doświadczeniem czystej świadomości, od tożsamości narracyjnej, tożsamości historycznej, biograficznej. Można to porównać do takiej sytuacji, w której na przykład aktor tak bardzo utożsamia się z rolą, którą gra, że zapomina, kim naprawdę jest. Tak? Na przykład, nie wiem, weźmy na, na przykład Andrzeja Chyrę, znakomitego polskiego aktora, który, który może grać w teatrze rolę Hamleta. I on się tak bardzo utożsamia z tą rolą Hamleta, z jego emocjami, z jego e, historią, e, że zapomina na jakiś czas, przynajmniej na, na, na ten moment, w którym uczestniczy w przedstawieniu, że jest po prostu Andrzejem Chyrą, jest, jest Hamletem. Przeżywa te wszystkie rozterki, hamletowskie pytania, prawda, egzystencjalne pytania. I on to przeżywa autentycznie, on to przeżywa, um, musi zaangażować swoje realne emocje, ale na pewnym poziomie zapomina, kim jest w rzeczywistości. Utożsamia się całkowicie z rolą. I ta rola to jest właśnie ego, to jest narracja o samym sobie, to jest taka autobiograficzna historia, z którą się utożsamiamy. Ale normalnie w teatrze w pewnym momencie to, to przedstawienie się kończy i Andrzej Chyra powraca do swojej prawdziwej tożsamości. My natomiast przeciętnie nie mamy takiej możliwości. My cały czas tkwimy jakby w tym teatrze i medytacja jest takim sposobem na to, żeby rozpoznać, że Hamlet to rola, że moja prawdziwa tożsamość to jest, to jest tożsamość Andrzeja Chyry. To jest, jest tak, Andrzej Chyra myśli, że jest po prostu sobą. Nie jest Hamletem. Rozpoznaje to, uświadamia to sobie. I klasyczna medytacja do tego dąży, żeby sobie uświadomić, że nie jestem moją biografią, nie jestem moją historią, nie jestem moim ego.
Dzięki temu mogę zagrać inną rolę. Następnego dnia w teatrze może być rola do zagrania, rola Otella. Kolejna rola szekspirowska wielka. I wspaniale mogę się również zidentyfikować z emocjami i z historią zupełnie innego dramatu. Ale mogę to zrobić tylko dlatego, że tak naprawdę w głębi duszy znam swoją prawdziwą tożsamość. Zatem mogę zmieniać tę rolę. Tak? Właśnie dlatego, że nie utożsamiam się. Są takie przypadki aktorów, którzy znanych z historii, którzy kończyli bardzo niedobrze jako schizofrenicy, tak bardzo utożsamili się z rolą. Artyści czasami mają takie, taką chwiejną psychikę, niezbyt silną i mogą się utożsamić z rolą. My właśnie jesteśmy takimi trochę artystami, którzy zapomnieli o tym, kim naprawdę jesteśmy, kim jestem. I utożsamiłem się z rolą. Dlatego tak trudno mi wejść w inną rolę, stworzyć inną historię, inną biografię, bardziej korzystną biografię. Jeżeli jest to biografia człowieka, który przeszedł przez mnóstwo różnych problemów, traum, ma określony stosunek do rzeczywistości, jest pesymistą na przykład, albo człowiekiem wkurzonym na rzeczywistość i się z tym utożsamia, ma mnóstwo pretensji do rzeczywistości, do innych ludzi, do, do bliskich, to on się tak bardzo utożsamia z tą rolą, że staje się jakby tym Hamletem, że nie może zagrać Otella, nie może zagrać człowieka, który ma zupełnie inne, inne emocje. Nie, nie będzie nagle, nie zmieni się, nie stanie się nagle pozytywną osobą, widzącą różne możliwości w świecie dookoła, nawiązujący dobre relacje, bliskie relacje, korzystne relacje z innymi ludźmi. Nie może tego zrobić, ponieważ cały czas tkwi w tym przekonaniu, że jest Hamletem. Nie może stać się inną postacią. I w ten sposób działa medytacja, że jeżeli przestajesz się utożsamiać całkowicie ze swoją, ze swoim ego, to wprowadzasz pewnego rodzaju elastyczność. Elastyczność do swojego umysłu, do swojego życia.
Jeżeli nie jesteś swoją rolą, to znaczy, że możesz zmienić tą rolę. Możesz zmienić swoją biografię, możesz zmienić swoje podejście do świata, do innych ludzi, do rzeczywistości. Rozluźniasz to pełne utożsamienie, taki klincz, w którym tkwisz i z którego nie możesz się wydobyć, ponieważ się z nim utożsamiasz. Natomiast po to, żeby stworzyć inne ego, nowe ego, żeby zmienić swoje, można powiedzieć, oprogramowanie w swoim mózgu, bo musisz funkcjonować w jakimś oprogramowaniu. Niemożliwe jest funkcjonowanie bez oprogramowania. Nawet jeżeli jesteś bardzo świadomym i zdajesz sobie sprawę z tego, że nie jesteś postacią w teatrze, to jednak twoim zawodem jest granie tej postaci. Tak? Zdajesz sobie sprawę, że jesteś czystą świadomością, ale funkcjonując w świecie, funkcjonując w życiu, przyjmujesz rolę. Przyjmujesz rolę nauczyciela, ojca, kolegi, męża, żony, kochanki, kochanka. Jakiekolwiek role przyjmujesz, to musisz te, te, te role biznesmena, musisz te role przyjmować, tak? Funkcjonować w świecie. Więc niemożliwe jest funkcjonowanie w świecie bez grania jakiejś roli. Czyli bez funkcjonowania w tym oprogramowaniu umysłu. I medytacje typu prowadzonego, które można nazwać również nagraniami, medytacjami o charakterze autohipnotycznym, czyli wpływasz na własną sieć neuronową, na tą tworzysz w pewnym sensie jako artysta rolę, którą grasz, albo parę ról, w których grasz, bo trudno powiedzieć, że jesteś dokładnie tą samą rolą w różnych okolicznościach. Tak? W pracy możesz prezentować pewne postawy zupełnie inne niż w domu. I to też jest elastyczność, to jest, to jest okej, to jest wszystko w porządku. Bo my nie jesteśmy jedną, jedną rolą, tylko składamy się z różnych, można powiedzieć, ról, które gramy w zależności od kontekstu. Jesteśmy tworami e, kontekstowymi. W tym sensie oczywiście, w sensie psy- psychologicznym. Zatem do tego, żeby stworzyć taką nową rolę, mogą służyć właśnie medytacje prowadzone, czy, czy nagrania o charakterze autohipnotycznym.
Tam właśnie tworzymy nowe połączenia neuronowe w swoim mózgu, tam tworzymy nowe oprogramowanie, które będzie służyć nam lepiej, żebyśmy byli bardziej wyluzowani, spokojni, żebyśmy po prostu lepiej funkcjonowali w życiu w różnych kontekstach. Kiedy praktykujemy medytację, również tą medytację klasyczną, wykształcamy w sobie właśnie taki rodzaj świadomości świadka, rodzaj bycia świadkiem, obserwatorem swojego własnego umysłu, swojego własnego ciała również. I to ma ogromny wpływ na to, jak nasze ciało i umysł funkcjonuje. Znany jest tak zwany efekt obserwatora z różnych kontekstów. Tak? Jest efekt obserwatora w fizyce, który opisuje, że w zależności od tego, czy istnieje obserwacja, czy nie, czy też pomiar, można powiedzieć bardziej w fizyce, to światło zachowuje się raz jak fala, raz jak cząsteczka. Tak? Ta falowo-korpuskularna teoria światła właśnie o tym mówi, że to, czy jest obserwator w pewnym sensie, wpływa na przebieg eksperymentu. Ale ten efekt obserwatora również jest obecny w psychologii. Ludzie inaczej zachowują się wtedy, kiedy wiedzą, że są obserwowani. Wielokrotnie to zbadano w różnych eksperymentach. Ludzie po prostu inaczej reagują, inaczej obserwują. Nawet do tego stopnia, że inaczej się zachowują nawet wtedy, kiedy są obserwowani przez samych siebie. Na przykład eksperymenty psychologiczne pokazały, że wystarczy ustawić lustro w jakimś pomieszczeniu, żeby to wpłynęło na ludzkie zachowanie. Ponieważ ludzie wi- widzą siebie, swoje własne odbicie w lustrze i zachowują się, można powiedzieć, bardziej społecznie, lepiej się zachowują, tak, lepiej w cudzysłowie. Więc ten efekt obserwatora obserwowany jest w psychologii społecznej. To jest rzecz znana od wielu, wielu lat. Ale ten efekt obserwatora także można zauważyć w funkcjonowaniu naszego własnego mózgu, naszego własnego umysłu. Umysł inaczej zachowuje się wtedy, kiedy jest obecny obserwator, kiedy jest ta czysta świadomość, która obserwuje to, co się dzieje. Przechodzimy od czasu do czasu w, ten, w to doświadczenie obserwatora, a inaczej wtedy, kiedy takiego doświadczenia nie ma w ogóle.
Ja to mówię w ten sposób, że umysł bez świadka, kiedy jesteśmy z nim totalnie utożsamieni, całkowicie utożsamiamy się z tą rolą, z tym umysłem, staje się tyranem po prostu. Ma inklinację do tego, żeby prowadzić nas w stronę emocji negatywnych, emocji z- związanych ze stresem, z postrzeganiem rzeczywistości w zafałszowany, iluzyjny sposób. I ta iluzja nie służy nam. Związana jest właśnie, jak powiedziałem, ze stresem, jest powodem bardzo wielu chorób, problemów, również problemów interpersonalnych. Nie potrafimy się dogadać z różnymi ludźmi, nie potrafimy stworzyć relacji, związków. Pojawiają się różnego rodzaju lęki, zahamowania, jakieś irracjonalne zupełnie sytuacje. Właśnie dlatego, że umysł ma taką tendencję, żeby iść w takim niezbyt dobrym, niezbyt właściwym kierunku. Natomiast kiedy obserwator się pojawia, i to może jeszcze wspomnę o braku obserwatora, umysł jest narzędziem rozwiązywania problemów. Najlepiej funkcjonuje jako narzędzie rozwiązywania problemów właśnie wtedy, kiedy jest obecny obserwator. Tak? Kiedy jest obecna czysta świadomość, kiedy się nie utożsamiamy z umysłem tak bardzo, z tą rolą. Nie utożsamiamy się, tylko zdajemy sobie sprawę z tego, kim jesteśmy, że jesteśmy czystą świadomością. Wtedy, wtedy umysł staje się, działa tak, jak powinien działać, do czego został stworzony, jako narzędzie rozwiązywania problemów. Problemów technicznych, zawodowych, osobistych, radzenia sobie ze światem, tak? Takim pośrednikiem pomiędzy, pomiędzy nami a, a rzeczywistością fizyczną, światem. Natomiast w momencie, kiedy tego obserwatora nie ma, umysł staje się tyranem i jeżeli nie ma problemów, to zaczyna je tworzyć. Po prostu zaczyna tworzyć. Tworzy iluzję wypełnioną różnego rodzaju neurotycznymi problemami, pytaniami, zahamowaniami, jak powiedziałem, problemami, które sam sobie często wymyśla. Dlatego ludzie medytujący doświadczają tego, że zauważają, że mnóstwo myśli, mnóstwo problemów, które mieli do tej pory, poprzez praktykę medytacyjną zostaje rozpoznane jako pro- problemy nierealne, nieprawdziwe, iluzyjne.
Polegające na tym, że dręczyły nas tylko dlatego, że w nie wierzyliśmy do tej pory. I nagle zdajemy sobie sprawę z tego, że ja nie jestem tym, nie jestem moimi myślami. Nie jestem tą wyobraźnią, która stwarza mi jakieś, jakieś kompletnie iluzyjne zagrożenie. Rozpoznaję to i zaczynam zauważać, że życie jest prostsze. Obniża się poziom lęku, obniża się poziom stresu. Bardzo mocno. I to już wpływa na, na ciało i nasze funkcjonowanie. Czyli ten efekt obserwatora obserwowany jest, czy zauważany jest u osób praktykujących właśnie taką klasyczną medytację. Ale można go jeszcze bardziej wzmocnić poprzez medytacje prowadzone, takie jak, jak medytacje związane z, z sugestiami, afirmacjami, takie jak praktykujemy w, czy tworzymy w fabryce medytacji na stronie adam b kropka p l. Bo wtedy w tą sytuację wolności od utożsamienia z umysłem wprowadzamy właśnie nowe treści, wprowadzamy nowe, nowe emocje, nowe myśli, które są dla nas korzystniejsze, które powodują lepsze efekty. Patrzymy na rzeczywistość już wtedy inaczej, wypełnieni bardziej pozytywnym stosunkiem do, do tej rzeczywistości. Zaczynamy widzieć możliwości tam, gdzie do tej pory widzieliśmy tylko brak tych możliwości. Zaczynamy dostrzegać, ponieważ zmieniają się filtry percepcyjne, zaczynamy dostrzegać różnego rodzaju szanse i możliwości tam, gdzie wcześniej byliśmy na nie zupełnie ślepi. Ponieważ nasz własny umysł e, fałszował rzeczywistość, zasłaniał ją, tak, taką zasłoną uprzedzeń, iluzji i przekonań, które nam zupełnie nie służyły. Także te dwa typy medytacji, medytacja klasyczna, która uwalnia nas od utożsamienia z umysłem, oraz medytacja prowadzona, czy medytacje prowadzone, autohipnoza, czy nagrania hipnotyczne, można nazwać to w różny sposób. Generalnie chodzi o to, że, że w tym stanie transowym, to też jest ważny element tego powiązania tych dwóch rodzajów medytacji. Medytacja klasyczna wykształca w nas pewną możliwość, czy też umiejętność wchodzenia w naturalne, odmienne stany świadomości. Stany bardzo głębokiego relaksu, stany alfa i teta, kiedy nasz mózg jest bardzo głęboko rozluźniony, kiedy te, te części naszego mózgu, które odpowiedzialne są właśnie za utrzymywanie tego utożsamienia z, z rolą, utożsamienia z ego, one się rozluźniają, rozpuszczają, przestają być tak bardzo aktywne. I to ma odzwierciedlenie w stanie fizjologicznym mózgu, tak? Funkcjonują tam właśnie wolne rytmy, a, rytmy alfa i teta. I w tym stanie właśnie mózg staje się bardziej chłonny, receptywny. Te sugestie, które w normalnym stanie świadomości byłyby przez mózg odrzucone jako nierealne, nierealistyczne, nieprawdziwe, w tym stanie łatwiej zostają przyswojone. Mózg łatwiej nasiąka, łatwiej, można powiedzieć, łatwiej wytwarza te nowe połączenia neuronowe. To pokazały również badania psychologiczne, na przykład badania Thomasa Budzyńskiego, amerykańskiego badacza o polsko brzmiącym nazwisku, który obserwował, w jaki sposób sugestie wpływają na ludzi, którzy są właśnie w tym stanie granicznym, w stanie rozluźnienia, granicznym między snem a czuwaniem, w stanie hipnagogicznym, w stanie transu hipnagogicznego, czy w, w, w stanie medytacyjnym. Tak? Czyli praktyka medytacji pozwala bardziej skutecznie i głębiej wejść w to doświadczenie transowe, ponieważ z jednej strony wykształca w nas zdolność do głębokiej relaksacji, a z drugiej strony wykształca nas także zdolność do głębokiego skupienia. A te dwa elementy, skupienie i, i relaksacja, są bardzo potrzebne właśnie do tego, żeby skutecznie programować naszą podświadomość. Czyli reasumując, warto praktykować te dwa rodzaje medytacji. I medytację klasyczną, w której wychodzimy poza umysł, i tą medytację prowadzoną z sugestiami, z afirmacjami, wizualizacjami, przeznaczoną do programowania podświadomości, którą zajmujemy się na, na kanale Adam B. Medytacje, jak i w fabryce medytacji na, na stronie adam b kropka p l. Zapraszam Was bardzo serdecznie do eksperymentów z tymi dwoma rodzajami, rodzajami medytacji i do wyciągania własnych wniosków. To, co, to, po co powiedziałem, jest rezultatem moich własnych doświadczeń. Ja praktykuję te oba rodzaje medytacji od około czterdziestu lat i zauważyłem właśnie takie powiązania pomiędzy tymi dwoma, dwiema praktykami, dwoma stanami świadomości. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was inspirujące, ciekawe. Będę bardzo wdzięczny za wszelkie kciuki w górę, za zostawienie komentarza. To jest bardzo ważne.
dla algorytm-, algorytmów YouTube'owych. No i do oglądania, subskrybowania kanału. Bardzo dziękuję i do zobaczenia następnym razem.